Uwalnianie się z programów Matrixa zaczyna się w momencie, w którym zatrzymujesz się w środku dnia, w środku myśli, w środku reakcji i po raz pierwszy naprawdę zauważasz, że ogromna część tego, co nazywałeś sobą, została wgrana, nauczona, powtórzona i utrwalona przez system, który od początku nie służył twojej istocie. Program przetrwania jest jednym z najsilniejszych, bo udaje prawdę o życiu i śmierci. Uczy, że jesteś kruchy, skończony, zależny od warunków, że bez pieniędzy, relacji, aprobaty, zdrowia i bezpieczeństwa przestaniesz istnieć. Ten program powoli zaciska pętlę, aż zaczynasz reagować lękiem na każdą zmianę i mylisz zagrożenie dla awatara z zagrożeniem dla istoty. A istota nie walczy o przetrwanie, ona trwa. Kiedy to dostrzegasz, napięcie zaczyna opadać, bo coś w tobie pamięta, że istniało, zanim pojawił się strach. Z tego samego źródła pochodzi program, który wmawia, że inni wiedzą lepiej. Autorytety zewnętrzne, eksperci, mistrzowie, systemy, doktryny i opinie uczą cię oddawania własnego wewnętrznego kompasu w cudze ręce. Z czasem zaczynasz sprzedawać swoją wewnętrzną prawdę za chwilowe poczucie bezpieczeństwa, za przynależność, za obietnicę prowadzenia. Im częściej to robisz, tym ciszej brzmi twój własny głos, aż w końcu zaczynasz wątpić, że kiedykolwiek był prawdziwy. Tymczasem prawda nie krzyczy i nie rywalizuje. Ona jest cicha, stabilna i obecna, gdy przestajesz jej szukać na zewnątrz. Matrix bardzo skutecznie programuje także poszukiwanie miłości, akceptacji, spełnienia i szczęścia poza sobą. Uczy, że bez czyjegoś potwierdzenia jesteś niekompletny, że musisz zasłużyć, poprawić się, zmienić, naprawić, aby wreszcie stać się wystarczający. Ten program nigdy się nie kończy, bo jego celem nie jest spełnienie, lecz ciągły ruch, ciągłe dążenie, ciągła korekta samego siebie. W pewnym momencie orientujesz się, że całe życie próbowałeś stać się kimś innym, zamiast być tym, kim już jesteś. Pojawia się zmęczenie, a wraz z nim możliwość wyjścia z tej pętli. Zatrzymujesz się i pozwalasz sobie niczego nie naprawiać. W tej chwili dzieje się coś cichego i prawdziwego. Program drugiej połówki jest kolejną iluzją, która głęboko warunkuje postrzeganie siebie. Wmawia, że jesteś połową, że bez drugiej osoby brakuje ci sensu, pełni i szczęścia. To subtelne, bo podszyte tęsknotą.